Dobry wieczór Państwu. Witam na premierę studencką spektaklu Bunia w reżyserii Jacka Jabrzyka. Reżyser już widzę, że schodzi. Tak wolnym tempem, ale schodzi. Powoli. No to zacznę od przedstawienia właśnie pana reżysera, pan Jacek Jabrzyk. Aktorzy pani Ewa Sąsiadek, Monika Wenta, Dominika Markuszewska, pan Tomasz Piasecki i Karol Śmiałek. Oraz, skoro nie mogę pamiętać wszystkich nazwisk, tak ten, może przekażę mikrofon i każda z buń sama się przedstawi.
Ewa Wójcik.
Ewa Marzec.
Czesława Pordyl. Teresa Stopnicka. Helena Kusion. Teresa Ribielska. Teresa Otaniel.
Mira Pokorna.
Pawłowska Wanda.
Maria Kopycińska.
Marianna Rachwalska.
Małgorzata Siemba. I Maria Jacykiewicz.
To tak na początek może poprosimy pana reżysera o słowo wstępne, o krótkie wytłumaczenie, czemu może ten spektakl i no nie wiem, jakieś jeszcze inne mądre myśli.
Nie wiem, to mam wrażenie, że już trochę poopowiadaliśmy o tym spektaklu i tak nie chciałbym się powtarzać, ale najważniejsze rzeczy chyba zostały powiedziane do tej pory. <laughs> To znaczy planowaliśmy ten spektakl na festiwal komedii, <clears throat> no i zrobiliśmy komedię z tym, że na Sylwestra. Tekst. Od jakiegoś czasu już ten tekst chodził za mną i pomyślałem sobie, a Kuba mi to jakoś jeszcze mnie w tym upewnił, że może spróbować by tutaj w Tarnowie do tej Buni się przymierzyć. Tarnów jest jakoś z tymi Włochami, mam wrażenie, spokrewniony, a to przez architekturę, a to chodząc tutaj ulicami <laughs> można od czasu do czasu jakiegoś Włocha spotkać. Więc myślę, że to jest na miejscu i no i się zaczęło szukanie różnych pomysłów, rozwiązań.
Najważniejsza rzecz to było rozwiązać postać tytułową. Mieliśmy takie wrażenie, że jak czytaliśmy ten tekst, mówię o mnie, o scenografię i o współpracownikach, że ta postać, jest w tej postaci coś takiego, że z jednej strony jest ona jakby z innego teatru, z innej bajki, a z drugiej strony, dokładnie, a z drugiej <laughs> strony w trakcie jakby tego czytania tego tekstu ma się takie wrażenie, że jej jest coraz więcej na tej scenie, że ona gdzieś się zagęszcza, że coraz mniej miejsca jest dla rodziny, a coraz więcej miejsca jest dla tej Buni. Stąd przyszedł nam do głowy pomysł, żeby zaprosić po pierwsze kilkanaście buń, a po drugie, żeby to grały amatorki. Taka jest geneza pomysłu, no i to zrealizowaliśmy. Do tego dołożyliśmy aktorów, <laughs> scenografię, no i tak powstała Bunia. Ja nie będę się już więcej rozgadywał, bo pewnie wyjdzie dużo rzeczy w rozmowie, więc zwracam mikrofon Kubie. Moduluj.
To może ktoś z Państwa po prostu ma pytanie do reżysera, a potem może do aktorów, nie wiem, ktoś chętny, ktoś ma jakiś...
W jaki sposób była prowadzona rekrutacja tutaj pań amatorek do tego przedstawienia?
No, rekrutacja. <laughs> Był casting. Po prostu był ogłoszony casting w mediach tutaj. Myśmy z taką dużą niepewnością do tego podeszli, bo ja wcześniej chyba castingu nie robiłem, a tym bardziej takiego castingu. I przyjeżdżając tutaj tak do ostatniej chwili nie wierzyliśmy się, że się zgłosi, że się w ogóle jakieś bunie zgłoszą, a już, że tyle, to w ogóle przeszło nasze najśmielsze oczekiwania. Ale udało się, był casting, panie mówiły, śpiewały, grały sceny z aktorami. No i przez gęstą selekcję przeszły te oto i grają do dziś. I będą, mam nadzieję, że jeszcze trochę.
Powiedział pan gęstą selekcję, czyli mniemam, że było więcej tych pań. Ile mniej więcej się zgłosiło?
Było. Koło 40. To tutaj wchodzę w buty scenografa, ale tak, no, zastanawialiśmy się, jak rozwiązać ten sklepik, no bo głównie akcja tego tekstu dzieje się w domu tych głównych bohaterów rodziny, natomiast są takie momenty, kiedy oni poza ten dom wychodzą i właśnie ten świat próbowaliśmy jakoś złapać innymi środkami wyrazu i przyszło nam do głowy, żeby już nie multiplikować tego, co jest na scenie. No i przyszło nam do głowy, jakby sięgając wstecz, bo tutaj dużo jest odniesień do takich czasów, to nie moje, do takich czasów, no powiedzmy sobie, z minionej epoki. Gdzieś tak chcieliśmy to czasowo trochę cofnąć. No i przyszedł nam do głowy taki pomysł, że każdy z nas pamięta jakieś takie bazary, gdzie właśnie takich straganów było całe mnóstwo i tak się kupowało wszystko. No i stąd pomysł i stąd maluch, który myślę, że nieźle tutaj gra, chłopaki w nim całkiem, całkiem.
Głównie są śpiewające, więc mam rozumieć, że również był ktoś, kto zajmował się przygotowaniem pań.
Owszem. Z paniami, no nie tylko, z wszystkimi, z całą ekipą pracowała jeszcze dziewczyna, która robiła muzykę, czyli Ania Stella i Basia Gwóźdź, która zajmowała się kwestią ruchową. I dziewczyny tutaj miały ciężki orzech do zgryzienia, ale udało się. Próby wokalne, rozśpiewania, no i nauka tego tekstu zwariowanego. Pod okiem też Kuby, bo ten tekst jest po włosku, więc Kuba tutaj sprawdzał tekst. Dobra, ten tekst powstał tak, że poszedłem kiedyś na obiad tutaj do włoskiej restauracji, wziąłem menu i spisałem dania z tego menu. I ten tekst to są włoskie dania z menu. A, Grazie. Grazie to jest taka piosenka, tak naprawdę ona jest niemiecka, taka bardzo popularna w Niemczech piosenka dziękczynna. Ona jest taka kościelno-ludowa. W Polsce jest mało znana, ale Włosi też ją śpiewają, w związku z tym właśnie akcentując to, że to jest rodzina tych włoskich emigrantów, postanowiliśmy ją wykorzystać.
I niestety ja musiałem ją tłumaczyć.
I chwała ci za to. Z tymi sukniami ślubnymi to też były różne historie, bo trzeba było zdobyć tyle i się okazało, że no, trudno jest zdobyć. Wiadomo, że nowe kosztują i szukaliśmy w różnych miejscach, no ale udało się je skompletować, były przerabiane i wszystko wygląda ok.
Wszystkiego jest dużo, dużo jest Buni, dużo lodówek. Skąd aż tyle? Jak długo trzeba było je gromadzić?
No to jest taka sama historia jak z tymi kostiumami. No, lodówki są z, jakby to ładnie powiedzieć, <laughs> z demobilu, <laughs> dokładnie. No wpisują się jakby w charakter całej tej opowieści i cały pomysł właśnie Bartka na odrealnienie tej przestrzeni, właśnie tak się zastanawialiśmy, jak to ugryźć i taką rzeczą charakterystyczną, jako że chodzi o jedzenie i o przetrzymywanie tego jedzenia, stwierdziliśmy, że lodówka to jest taki dobry symbol. No i to się sprawdziło. Z tego Bartek skomponował całą scenografię. Kafelki, lodówki, wiadomo, do czego pijemy.
Ja chciałem Państwu przekazać jedynie, że wszystkie środki uzyskane podczas spektakli zostaną przekazane na cele charytatywne jak najbardziej. Do tej pory przekazywaliśmy na konto Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy dotychczas zebrane pieniądze, kolejne pewnie również, albo może na schronisko jakieś. Co ciociu myślisz?
Pięknie powiedziałeś.
Także proszę się nie martwić, te pieniądze, chyba że ktoś z Państwa chce odzyskać swoje, a to trzeba mieć dowód na piśmie.
No.
To może chcecie skomentować własne aktorstwo?
Zawsze przy pełnej sali? Zawsze przy pełnej sali?
Na szczęście, tak, ten spektakl, tak. Sprzedaje się dosyć szybko nawet, bym powiedział, tak.
Ale i recenzje są bardzo dobre, dlatego.
A nie wiem, ja nie czytam recenzji.
Państwo gdzieś z tym spektaklem poza Tarnowem?
To jest na to pytanie to jeszcze nie umiem odpowiedzieć, bo ile ma? No, półtora miesiąca? No nie, dwa miesiące ma ten spektakl, czyli jest dosyć świeży. Więc zobaczymy.
A jak długo trwały przygotowania?
Standardowo. No 2 miesiące. Tam odliczając święta i tak dalej, to półtorej. Półtora miesiąca. Ale proszę Państwa, to się robi taka tradycja tutaj tarnowska, bo to nie jest jedyny spektakl, do którego są zapraszani ludzie spoza zespołu. Także proszę śledzić tutaj na stronie internetowej, w mediach, pewnie się coś trafi.
Ale są bunie spoza Tarnowa wśród nas.
To tutaj ja muszę dwa słowa powiedzieć, bo to rzeczywiście ja jeden raz miałem okazję odwozić jedną z buń i wtedy dopiero zrozumiałem, jakie to jest poświęcenie z ich strony, bo to jakby na tym castingu też tak staraliśmy się wybadać, dlaczego panie przychodzą w ogóle tutaj i okazało się, że to jest jakaś realizacja takich życiowych marzeń. I to jest super. Po pierwsze, że miały okazję to zrobić, a po drugie, jakby wymagało to od nich bardzo dużo nie tylko pracy, ale też takiego podporządkowania całego życia właściwie, całego trybu życia na te 2 miesiące pod tą pracę, za co bardzo im wszystkim dziękuję jeszcze raz.
Ale tak jak w sztuce my karmimy bunie, to nasze bunie w trakcie prób dokarmiały nas. Cały czas nam coś przynosiły, twierdząc, że my nic nie jemy i jesteśmy za chudzi.
Jest coś prawdziwego w tym monologu tutaj Olka. Rzeczywiście chodzi o coś więcej niż tylko dokarmienie tego starego człowieka na wózku.
Pytam się nie bez kozery, dlatego że tutaj jest kilka akademii dla aktywnych młodzieży, gdzie państwo też przychodzą, nie zarabiają, ale poświęcają czas i mają przeróżne zdolności, również aktorsko śpiewające. Dlatego powiedziałam o tym, że następne castingi będziemy pilnować. Czy coś się dzieje ciekawego?
Zakliczyn tu się właśnie zgłasza i Akademię dla Aktywnych, które tutaj były, 60 osób Zakliczyna przyjechała i was oglądała.
Super.
No to brawo dla
Trzy, cztery. Grazie per questa buona mattina, grazie per ogni nuovo giorno, grazie che posso scaricarle le preoccupazioni su di te. E grazie per questa buoni amici, grazie per tutti loro, grazie che posso perdonare anche i peggior nemici.
No to drodzy Państwo, dziękujemy bardzo. Zapraszamy na następną premierę w naszym teatrze 20 marca. Niestety ja ją reżyseruję. Nie no, tak żartuję. No bo jestem kiepskim reżyserem, wie pan. To będzie spektakl na podstawie memoriałów ze Świętej Heleny Napoleona Bonaparte, tytuł spektaklu Z ziemi włoskiej do Polski, o Napoleonie, Dąbrowskim, Poniatowskim, Legionach Polskich i tak dalej. Tak, Maria Walewska będzie, tak, będzie Maria Austriaczka, no więcej nie, no i będzie Napoleon.
Bynajmniej to w związku z reklamą ostatnią, jaka się pojawiła.
Ja ten spektakl zaplanowałem w listopadzie. Teraz nie wiem, tak czuję, że koniec końców będą sprzedawać piwo za tą reklamą. Nie wiem, może to nam zrobi dobrze marketingowo, może źle. Może będą myśleć, że my to zrobiliśmy specjalnie. W każdym razie dziękuję jeszcze raz, grazie.
Jeszcze taka jedna prośba, tutaj z Zakliczyna.
Tak?
Chcielibyśmy sobie zrobić tutaj zdjęcie takie na finał naszą grupą, chociaż ona się rozeszła. Czy moglibyśmy stanąć tutaj na pamiątkę i zrobić sobie?
Oczywiście, ja się usuwam.
Zakliczyn wychodzi. Zakliczyn wychodzi, nie wiem, część chyba już pojechała, ale bardzo proszę, Zakliczyn staje tutaj. Akademia dla Aktywnych to są takie nasze kluby, w których uczestniczą panie, aktywne panie. Zapraszamy na finał, zrobimy sobie zdjęcie. Oleśnica już chyba pojechała, widzę, nie ma. Także zapraszam Stróże, Słoną i Filipowice, chyba też nie ma już Filipowic. Ale ile nas jest, to zapraszamy. To jest połowa nas, którzy przyjechali dzisiaj. Reszta chyba już poszła. Grazie.
Dziękujemy.